No niedużo.
Siemano widzowie.
Niedużo. Chodzesz ty, widzowie!
Przywitaj się z widzami. O, już widzę, że moją koszuleczkę założyłeś.
No i co? Tamtą do prania.
Jesteśmy na rozbiórce dzisiaj.
Ja się kąpę, to się
Tutaj fajnie, cichutko tutaj rozbieramy taki oto domek.
biorę. Koszulkę, spodenki i pierdolę. A pranie to ja robię w pralce.
Pokażę wam troszkę dzisiaj z bliska.
Kurwa, będzie teraz łaził i pierdolę.
<laughs> O, tutaj widzę. Tutaj, tak. Tam bezdomny. Tam bezdomny spał taki Grzesiu.
Co do lasu.
Grzesiu, spałeś tu kiedyś?
Tak, to idzie. Łazić na
Już. Tutaj o. Dziurak. Ktoś, ktoś mieszkał i miał dziurę w domu. A tutaj fotel na środku, widzicie, jak, jak w horrorze. Ale jest tu ktoś? Halo? Nie ma. No. A teraz idę z Grzesiem do sklepu. O kurde, właśnie bym się wywrócił. Ale bym wyrżnął na twarz. Nie wiem, czy widzowie było widać w kamerze, ale na pewno jak. Chodź, idziemy.
Coś mi tu wyrosło, kurwa.
Byłeś tam?
No.
No idź.
No chodzę.
No idź pierwszy, no przecież nagrywam.
Kurwa, no to co? Kurwa, z tą nogą.
Ale fajna dzisiaj pogoda, co? Grzesiu w koszulce.
Cieplutka jak cholera.
Grzesiu dzisiaj... Kurde, nie wiem, na czym ja się poślizgnął, na gównie? <laughs> Wywaliłbym normalnie na plecy się.
Tak, na górze. Na własnym chyba. <laughs>
Ja nie sram tak, ty wszędzie.
A, gdzie jest sklep?
Tu.
Skąd jest?
Z dwa kilometry.
No, pierdół, pierdół. Ja będę z tą
Fajnie by się tu mieszkało, co? Cichutko.
A fajny tu spokój, no. Jeszcze blisko gór. Ty, kurwa, zajebiście.
Żebyś widział góry.
Chcesz na narty jechać w góry, to masz bliziutko. No. Kurwa, chujowo mi się w tych butach chodzi, bo są za duże. <laughs> Mi klapią. Kurwa, ledwo co żyje. Ja pierdolę.
Tutaj ktoś sobie dom będzie stawiał. Fundamenty już są.
No. No na pewno w zimę nie będzie stał.
Ale ładnie, no. Wszystkie domy takie.
Na wiosnę pewnie zacznie, żeby zadaszyć na następną zimę i chuj.
Skąd to już?
No bo tak jest.
Byłeś kiedyś?
No tak. Fajnie tu jest parę domków. Spokój i cisza, we łbie mi się kręci, kurwa.
Wczoraj do mnie Łukasz dzwoni, znaczy Sabina, tam z Sabiną normalnie rozmawiałem, bo ona to taka w porządku.
Ona to tak.
Mówi co tam i w ogóle. Bo mam taką miejscówkę, chciałem ich tam wsadzić, ale powiedziałem do Łukasza, bo Łukasz mówi, gdzie jest Grzesiu.
<laughs> Tak.
Ja mówię, na hotelu on, no dobra.
Co on tak do mnie?
On mówi, o kurwa, żebym się wystraszył, chłopie.
Klapek.
Jakżem się zlękł.
<laughs> Zlękłeś się?
I mówię do niego ten, że na hotelu, on mówi, dobra, to później zadzwoni, się rozłączył.
Tak powiedział?
No.
No.
Jakieś pretensje ma, że ty na hotelu. Ja mu później napisałem es em es a, że
A to czemu on nie jest w porządku?
napisałem mu es em es a, że Grzesiu jest na hotelu yy, za nagrywanie, bo tyle co on zarobię na nagrywaniu, to ci opłacam hotel, wszystko, a on się nie chce nagrywać, by chciał za darmo.
Ja by był w porządku, to by też był.
No to za darmo to może... Za darmo to umarło.
Tak.
Napisałem mu albo filmiki jesteś na hotelu, albo, albo nie, no.
A? I co odpisał?
Nie.
No, odpiszę ci.
Ja nie będę na jego wybryki, że trzy dni się ponagrywa, a później kurwa wyzywa za plecami.
No i będzie. No. <coughs> No. Tak to jest, ten Łukasz. Daleko ten sklep?
No jakieś dwieście kilometrów jeszcze.
Tak, ile?
dwieście.
Tak, dobra, dobra, dobra. Kurwa, za dużo te buty.
Ty już, Grzesiu, chodzisz powoli. Kiedyś szybciej chodziłeś.
No bo przez to mogę, bym normalnie chodził, nie? Ale mnie boli, ja nie chcę ją przeciążać.
Nie, ze starości już, bo kiedyś zawsze...
Tak, ze starości.
Kiedyś tak chodziłeś szybko, że musiałem za tobą biec, a teraz idziesz powoli jak...
No teraz też będziesz biegł, nie bój się. Będziesz biegł, no nie bój się.
Tak. Zestarzałeś się już po prostu. Idź bardziej tam, co ty tak idziesz przy mnie?
A, dupa. A gdzie mam iść?
Ciągnie cię?
Tak.
Dzisiaj się przebierz, kup... Przyniosłem mu wczoraj widzowie spodnie.
No przecież muszę, po to zostawiłem, dlatego w tych jestem w robocie.
Nowiutkie spodnie z Pumy, a on znowu w tych. Ale w sumie dobrze, że do pracy założył te.
No a jakie?
A to co został do pracy w tamtych tych, jeszcze ci przywiozę jedne.
No, piżamę mi dałeś, pierniku. <laughs> Jak ja w piżamie nie śpię.
Spa... No mogłeś spać w tych spodniach.
Bo nie lubię, ja wolę w spodenkach.
Tak, jak ty śpisz w spodniach.
Bo zimno tam <laughs> jest, kurwa. Ale koszulkę ściągam, bo się człowiek poci jednak. Zimno, ale, ale duszno, bo pozamykałem okna, ciepło na dworze, a zamiast uchylić delikatnie, bo się lepiej śpi. To ci pozamykają i tyle.
Może im zimno.
No, zimno. Lepiej się oddycha. A od czego jest kołdra? Przykryć się i tyle.
Może oni nie mają kołdry.
No, każdy ma.
Pozdro. Gdzie ten sklep?
No coś mówiłem ci, że dwa kilometry.
Tak, będę dwa kilometry szedł z tą nogą. Ucipiałeś.
Grzesiu, ale czy zrozum to, że ja już przestaję, przestałem ci wierzyć, że ci noga boli.
Z radości. Mm, a bo ty myślisz, że w ciągu jednego dnia przejdzie skręcona noga.
Nie, nie, w ciągu jednego dnia, dnia nie, ale ty to już masz...
Tydzień.
Ile?
A z tydzień?
Chyba jesteś kurwa...
No nie więcej, na pewno nie więcej.
Jak ty to... Jak ty z tą nogą zacząłeś mówić w Warszawie, jak byliśmy.
Tak.
Wtedy zacząłeś mówić, a w Warszawie byliśmy trzy tygodnie temu.
No tam my pojechali, tak, trzy tygodnie temu.
No. Tak, wtedy pierwszy... Zaraz sprawdzę po filmiku. To był filmik, jak cię... Jak schodziłeś z góry tam, po tej bramie.
No, no.
Wtedy powiedziałeś, że cię boli.
No.
To było...
No to wtedy musiałem se
To było trzy cztery tygodnie temu. I tyle czasu już udajesz.
zwichnąć. Tak, udaję, aha. Dobrze, że nie złamałem.
Noga. Po pierwsze nie miałeś zwichniętej, a nawet jak miałeś jakoś tam lekko zwichniętą, to tydzień by cię powolała i tyle, a nie.
Tak, tydzień, no.
Ale ty to teraz będziesz...
A bo miałem poczaskaną i zwichniętą, a nie ta.
Teraz taka widzowie prawda, że za rok przyjdę pod Kaufland na przykład za rok, a on powie, no z tą nogą.
Tak.
Bo już to mu weszło w nawyk, tak, z łękotką.
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Wcześniej mówił, mówił, że łękotkę.
A łykotka to mi od czasu do czasu.
No, teraz już łękotka nie, teraz B. Teraz tylko noga.
Nie, nieraz mi tam strzela.
Tutaj jest ten sklep.
Gdzie?
Gdzie przystanek?
Kuźwa, tak daleko.
Ja daleko.
<laughs> No z tą nogą to jest daleko, bo mnie wkurwia ta noga.
Przestań mówić cały czas z tą nogą, bo ci ją utnę.
No, no.
Ale fajnie widzowie. Cisza, spokój.
Co?
Mówię cisza, spokój, a nie tak u mnie.
No i same no psy dupami szczekają. <laughs> No. Z tą nogą.
O, idzie i kurwa z tą nogą, kurwa z tą nogą.
Bo mnie wkurza takie coś, ani robić, ani nic.
Ale Grzesiu, rozumiesz to?
I tak to czas mi w robocie szybko leci.
Rozumiesz to, że ja nie mam piętnastu lat i kręconych włosów. Ja wiem, że ty udajesz.
Gdzie masz ten sklep, tak?
Ty się przyzwyczaiłeś do tego, że ten...
Mhm.
To czemu jak nie nagrywam ani nic się nie odzywam na temat nogi, to idziesz normalnie, a jak tylko przyjdzie coś ten, to nagle kulejesz.
Tak, idę normalnie. Tak. No bo ja trochę pochodzę, to ona ją męczę, nie? To jest normalne.
I po trzech, po trzech czy po czterech tygodniach noga ci dalej boli, tak?
I idę. Tak. Niedługo to jeszcze jak będę chodził na niej, to będę do gipsu pójdę.
Ale jakbym ci po... Ale jakbym ci powiedział leć po piwo, bo dwie minuty do zamknięcia sklepu, to byś... O, widzisz, tu jest sklep.
Gdzie?
Tam.
Kurwa, jeszcze taki kawał.
Tylko musimy przejść naokoło.
Ja pierdolę, co za dupie tu jest. Ale za dupie.
<laughs> Widzowie, on dobry jest, co?
Co?
Arcymon.
Kurwa, jakie przystanki jak w rogach, kurwa. No w rogach to też jest taki. Nie, jeden jest, czy dwa.
Ty żeś był w rogach.
Jeden i, i na końcu jest rogów zajezdnia.
Ty żeś był w rogach, no.
Autobusowy.
No. To którędy będę szedł po tych dołach?
No tędy jest bliżej.
A jeden pierun, kurwa, wolę normalnymi drogami iść, bo ja z tą nogą nie dam rady.
Chodźcie, wywróci się.
Kurwa, po tych wertepach będę chodził. Idziesz, kurde, nie masz...
Ja też nie dam rady. Też mnie ta noga boli.
Tak, ty nie dasz rady. Młody chłopak i nie da rady.
No ale mam nogę skręconą.
Tak, dupę masz skręconą. <laughs> Nie nogę, kurwa.
To ja tak, Grzesiu, to ja tak w domu będę do żony mówił, że nie idę do pracy, bo mnie, mam nogę, bo mnie noga boli. Przez, przez miesiąc czasu będę tak gadał.
No. Tak. Kurwa, miejsce.
Piszcie widzowie.
Nie, no tak, jeszcze ten, no pewnie.
O kurwa.
Na pewno przejdę, no do dupy, kurwa. No nie przejdę, kurwa.
Przejdziesz, daj rękę.
Nie, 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 bo sobie złamę nogę, kurwa. Ale już wybrał drogę, nie, idę naokoło, pierdolę. Tak, myślę, że z tą nogą tak łatwo.
<laughs> Widzicie widzowie, jak on się zachowuje?
Pojebało.
Ja miał padaczkę.
No cię pojebało. Nogę mam skręconą, kurwa.
Baba się na niego patrzy.
Będę po takich wertepach chodził, kurwa.
Dzisiaj wkręciłem ko temu <laughs> koparkowemu, żeby się nim nie trzymał, ma zespół Tourette'a, a on zaczął akurat się drzeć, a on mówi, no
Tak. Idę połazić takimi drogami, kurwa. Ja pierdolę.
uważaj, bo to jest dziura.
Pizda.
No dziura!
A.
Patrz!
Idziesz, kurwa.
I się boi.
Dziura, bo nie widzę. Kurwa, daleko ten sklep, ja pierdolę, zmęczyłem się.
Tu. Jeszcze z kilometr.
Dupa.
Już się męczysz, jak chodzisz? O. Starość nie radość, Grzesiu.
Nie, przez te nogi.
Jak ty się zestarzałeś jak chuj, ty wyglądasz, jakbyś miał siedemdziesiąt.
Tak. Tak. Mm.
A najlepsze widzowie to, że on myśli, że ten sklep jest tu, a to wcale nie ten, bo ten jest zamknięty. A sklep jest...
Nie wkurwiaj mnie.
A sklep jest cztery...
Nie, widzowie, on kłamie, bo to kłamców dwa.
czterysta metrów jeszcze do sklepu mamy.
Tak, no.
A zakład?
Tak. Ja będę sobie czterysta metrów.
A później idziemy tędy przy tym.
No, to, kurwa, na pewno. O, woda leci, umyj się.
Sam się umyj.
To są czochy.
Teraz podejdziesz, dostaniesz tym z kosiarki.
Tak.
Patrzcie widzowie, jakie widoki.
Fajne widoki, no.
Widzicie?
Nie tak jak u nas.
Przybliżę wam, o.
Wszędzie bloki, wszędzie wszystko.
O. Ale aparat dobry. Wszystko widać z daleka.
Fajnie. A ten kościół świętej Anny.
A fajne widoki faktycznie, no.
No. Eleganckie. Kurwa.
Jaki kościół świętej Anny? A skąd wiesz?
Co?
A skąd wiesz?
Co?
Że kościół.
Z daleka widzę.
Jak my nie jesteśmy wcale w Krakowie, ja kłamałem.
Ja wiem, gdzie my.
Kurwa, jak pryska, idź. <laughs>
<laughs> Też powoli. Nie bój się, no co, właśnie. Wolę powoli parkować.
Widziałeś, jak się uśmiechała?
Fajna, <laughs> młodziutka fajna. <laughs> Kurwa, żebym miał twoje lata, już bym ją podrywał. <laughs> No jak, kurwa.
Kasjerka miała chyba osiemnaście siedemnaście lat. No to córka ta poszła.
No, fajna.
Ja mówię Rotmansy, a Grzesiu...
Fajna, kurwa.
A Grzesiu mówi, no poproszę te Fortmansy. A ja mówię, co?
<laughs>
On Protmarsy. Powiedz Grzesiu Rotmansy.
Rotmansy.
To czemu tam nie umiałeś powiedzieć?
A bo już się przejęzyczyłem. Bo ładna, <laughs> zaciekawiła mnie.
No ale ty...
<laughs> Dlatego się pomyliłem.
Ale ty raczej nie. <laughs>
No nie, za stary jestem do niej. Dlatego to będę chciała. A to za, za dziadka.
To takiego alkoholika na pewno nie.
O kurwa, ale mi się w głowie kręci. Chyba za dziadka. Kurwa, w głowie mi się zakręciło. Ja pierdolę.
Grzesiu, Grzesiu jeszcze nie zarobił, już piwo w ręce.
No, już zarobił. A kto opalał? Przepraszam bardzo.
To se mózg opal.
Co?
Ty to se mózg opal.
Ta, mów. Coś mi takie chujowe piwa wybrał. <laughs>
Jeszcze w ogóle ci wziąłem.
Piwo to piwo.
Dobra, skakaj, tu szybciej będzie.
Aha, na pewno.
No dasz radę, jedną nogę przełóż.
Ta, no, ta.
Próbuj.
No dobra, dobra. I się, ta, i będę kaleką, kurwa.
No skakaj. Ty już jesteś kaleką.
Ja to pierdolę, no ta. Zmęczyłem się, kurwa.
Słyszeliście widzowie, on będzie kaleką, jak on już jest kaleką.
Ta, aha.
No nie. A noga to kogo, bo udaje, że boli.
A, udaje. Kurwa, męczę się przez tą nogę, jebana mać.
A jeszcze taki kawał, co? sześćset metrów. Jakiś.
Tu pierdolę, ty mnie to wygląda. Kurwa. To nogą, kurwa.
Tak to widzowie właśnie. Jesteśmy dzisiaj w Łazy.
Ładnie, ładnie.
Jeździmy sobie po całym kraju z Grzesiem.
No co mam zrobić? Bo ci się nudzi.
Grzesiu przynajmniej na starość jeszcze pozwiedza coś.
W domu nie chcesz być? <laughs> Wolisz zrobić.
Dzięki mnie to jeszcze przynajmniej coś pozwiedzasz. A tak to byś już pod tym Kauflandem to wiesz co by było z tobą?
No. Co by było?
Już wyglądał jak... No za przeproszeniem gówno, bo tak wyglądałeś.
Mm.
No tak, jak się wziąłem znowu teraz, to tak wyglądałeś.
Nie.
Już który raz.
Wiele razy będę cię jeszcze ogarniał. A dzisiaj nawkręcałem gościowi przed taki, przed taki dziadek na kulach.
No.
Nawkręcaliśmy mu z kolegą, że Grzesiu, że Grzesiu już tu spał, jak przyjechaliśmy, że go nie znamy. A ten, a ten dziadek go chciał stamtąd wyrzucić. Mówię, dzwońcie po policję. Przyszedł, przyszedł i mówi do Grzesia, a kim ty jesteś? A on mówi, a Grzesiu <laughs> z nerwami, no ja to jestem tym piłkarzem. A on mówi, chujem, a nie piłkarzem.
<laughs> Tak, nie, nie pierdol.
No tak powiedział.
A.
A Grzesiu się do niego rzuca.
<laughs> A bo dziadek głupi, naiwny. <laughs>
Przestań.
Pilnuj, pilnuj.
O, widzicie?
Czekaj, czekaj.
Łazy sto czterdzieści dwa.
Czekaj, czekaj.
Możecie nas odwiedzać.
O.
Może ktoś tu mieszka blisko.
Kurwa.
Patrzcie, jaki piesek. Jaki nerwowy.
To jest skurczybyku. Sekacu mały.
Grzesiu, byłeś tam?
No. To jest sekacu mały.
A dzisiaj Grzesia o czwartej trzydzieści przyszedłem do czwartej trzydzieści do hotelu i wchodzę tam do pokoju, a tam wszyscy śpią, a ja z latarką świecę im po oczach wszystkim.
No.
Wszystkich pobudziłem i mówię, Grzesiu!
No.
A on, co, czego?
<laughs> Grzesiu tam, Grzesiu nie mogę.
Grzesiu, idziesz trochę szybciej.
Grzesiu tam w pokoju rządzi.
A ty kurwa rządzisz chyba w, w toalecie.
A ja
Dawaj, szybciej.
nie mogę, weź przestań, kurwa, bo całkiem nie będę mógł chodzić.
Dawaj.
Ona musi odpoczywać.
I no, i no.
Tamta.
Zobaczę te piwo otwarte i zaraz je wyleję.
No, ja ci to po chuj kupujesz. No. O, kurwa.
Zgubiłem Grzesia. Idzie sam.
Kurwa, was ryj nie boli.
No sami gada, rozumiecie? Sam do siebie. Nie pluj.
O, o, <laughs> jaki gonzo mały.
Ten jest dobry. Wystraszyłem się go wcześniej.
<coughs> Filipek.
Ile Grzesiu będzie stawiał jeszcze te fundamenty?
Dużo. Długo. Na pewno nie będą ciągli teraz muru. Dopiero na wiosnę pewno. Kurwa. Ja pierdolę tak daleko. Dobrze, chociaż z górki.
On to jest dobry, widzowie. Odeszłem od niego jakiś kawałek drogi, a on zaczął gadać sam do siebie.
No ma być jakiś obiad, a nie. <laughs>
Grzesiu się, widzowie, zatrzymał. Pani tam miała takie bariery, grzejniki, ten on mówi, dałaby pani może to na złom? A ona, a co jeszcze kurwa ty Żydzie? Jak się śmiałem.
Dobra i... No życie, gdzie on tu wjechał, zagrodził nam drogę. Maciek,
Dobra widzowie, kończymy, bo tutaj jest, idziemy robić.
ty to specjalnie robisz?
Zostawcie łapę suba.
No.
Grzesiu!
Ja już muszę palić, no subik! Kurwa idziesz! No idziesz! Wyrzesz się, ludzie do niego coś, powiedzcie. Ja mu zaraz tym piwem przywalę, prosto w czachę. <laughs> Kurde, odejdziesz, kurde, ty masz... Naprawdę.